A więc witajcie. Dziś przygotowałem dla Was 10 ciekawostek o Chice, których mogliście nie znać. Nie przedłużając, zaczynajmy. Na kamerze 4B głowa Chiki może się ruszać. Istnieje błąd gry, który sprawia, że jej jumpscare może trwać wiecznie. Schodzi ze sceny jako druga, a wyjątkiem jest noc trzecia. Na końcu dzienniku przetrwania widać bardzo zmasakrowaną Chikę. Jej imię oznacza po hiszpańsku dziewczynka, co potwierdza jej płeć. Toy Chica po zejściu ze sceny traci dziób. We FNAF 1 są dwa cupcake'i, jednego ma Chica, a drugi jest w biurze. Gdy Chica jest w jadalni, wydaje się, że jest wyższa od Bonniego. Podczas jumpscare'a wygląda, jakby miała zeza. Jej pełne imię to Chica the Chicken. I tak właśnie doszliśmy do końca tego materiału. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. No to do następnego.